Cześć moi drodzy, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, niedawno wstałem i pomyślałem sobie, że nagram wam teraz dosyć ciekawy odcinek. Przypomniała mi się pewna rzecz, jeśli chodzi o wygrywanie u bukmachera. Słuchajcie, dawno, dawno temu, było to jakieś prawdopodobnie 13-15 lat temu, coś w tych granicach. Odezwał się do mnie pewien młody człowiek. Młody, bo on miał wtedy, no nie wiem, ze 20 lat, jakoś tak. I powiedział mi bardzo ciekawą rzecz, którą ja na początku oczywiście wyśmiałem i większość z was pewnie wyśmieje. No bo wiecie, tak jest w Polsce, że jeśli człowiek czegoś nie rozumie albo coś jest nowością, to najłatwiej to jest po prostu wyśmiać, tak? Nie sprawdzić, to do czego zawsze zachęcam, kliknij przycisk sprawdź, czy to, co mówi ten Robert, czy ktokolwiek inny działa, czy to jest prawda, sprawdź. Zanim wyśmiejesz, sprawdź. Słuchajcie, zgłosił się do mnie ten młody człowiek. Szybciutko żeśmy się dzwonili na telefon i podczas tej rozmowy on mi powiedział mniej więcej coś takiego. Panie Robercie, zaobserwowałem już, prowadzę statystyki od ponad roku czasu, rok czasu, że jest pewna prawidłowość u bukmacherów. No ja tak słucham, słucham, myślę sobie, co ten dzieciak wymyślił. Panie Robercie, wtedy to były jeszcze czasy, słuchajcie, Bet and Win i tych innych bukmacherów, którzy w tej chwili niestety są nielegalni. I ten chłopak powiedział mi coś takiego. Panie Robercie, jest taki bukmacher Bet and Win i jak pan wejdzie na główną stronę, to oni praktycznie codziennie po kilka razy podają różnego rodzaju typy, nietypy, zapowiedzi, niezapowiedzi, jakieś takie zajawki spotkań. I powiedział mi, i pan sobie wyobrazi, że oni na przykład robią taką zajawkę na banerze na stronie głównej i zadają pytanie na przykład, znaczy pytanie, oni po prostu na przykład wrzucają coś takiego. Czy dziś Real Madryt w bardzo łatwo, coś tam, czy w bardzo łatwy sposób pokona Levante? Panie Robercie, pan zacznie pisać te ich zapowiedzi, te ich typy w cudzysłowie i pan zobaczy, co się dzieje. Słuchajcie, zacząłem pisać pierwsze 10 i myślę sobie, szok. Po prostu szok. Ale z drugiej strony od razu sobie pomyślałem, nie, no to jest przecież nieprawdopodobne. Przecież to jest tak oczywiste. I znowu standardowy tekst mi się nasunął, który wy pewnie też używacie. No nie, skoro byłoby to takie proste, to grałby to cały świat. Tak niestety to nie działa.
No nie działa to tak i ja wam tego w sumie nie będę tłumaczył, ale tak to niestety nie działa. Są pewne rzeczy, które są banalnie proste i można mieć przewagę nad bukmacherem, a mimo to nadal ludzie tego nie wykorzystują i bawią się w tak zwanych jasnowidzów, tak? Czyli idą pod tablicę, odpalają sobie tabelki, statystyki, siedzą w tym punkcie, radzą się tam jakichś starszych panów i to mniej więcej działa na zasadzie, czy dzisiaj Liverpool ogra jakiś tam na przykład Wigan, no i pan plus 60 mówi, no jasne, przecież Liverpool to nie są jakieś bolki, no na pewno wygrają. Później się okazuje, że jest wynik 2-2. I to jest właśnie taka zabawa w jasnowidzenie, próba przewidzenia jakiegoś tam wyniku meczu. To tak nie działa. Ten młody chłopak po prostu tak mi kompletnie wywrócił wtedy, słuchajcie, do góry nogami to wszystko, że ja zacząłem na tego Bet and Wina wchodzić praktycznie dzień w dzień po parę razy. I teraz zobaczcie, przełóżmy to, Bet and Wina już nie ma. Tam wyniki były naprawdę niezłe. Oczywiście, tak jak ja zawsze powtarzam, nie oczekujcie, że coś będzie 100%. Nigdy w życiu u bukmachera nie będzie nigdy nic 100%. Nie ma takiej możliwości, bo nawet jeśli by się zdarzył cud i by było, to bukmacher jest momentalnie, reaguje, momentalnie eliminuje takie rzeczy do wygrywania. Tak? To jest chwila. Każdy, kto jest na przykład u mnie w akademii, wie, bo ja o tym mówiłem wielokrotnie, że jeśli wymyślimy jakiś patent, mamy jakieś schematy różne, tak jak ja to nazywam, wędki, chwila, moment, jeśli to zostanie upublicznione, za chwileczkę po prostu tego nie ma. Przykładów mogę podawać od liku, Bahrajn under 3,5, Nigeria under 3,5, Simba, Enyimba i inne takie różne dziwolągi, na których można było zarabiać. Podałem to publicznie na Facebooku. Niestety przygoda zakończyła się bardzo szybko. Drużyny już jak są wystawiane, to są kursy po 1,20, więc absolutnie nieopłacalne do gry. A underów już niestety w ogóle nie ma, nie można zagrać. A jak wystawiają, to wystawiają jeden czy dwa mecze. Nie wierzycie? Sprawdźcie. Bahrajn, Nigeria, Egipt. Zobaczcie, czy można zagrać poniżej 3,5 gola w spotkaniu. Jak można, to tak jak mówię, albo dają już teraz tak śmieszne kursy, że to jest w ogóle nieopłacalne do gry, albo nie wystawiają po prostu w ofercie tych spotkań. Także słuchajcie, wracając do tego chłopaczka, zobaczcie, widzicie teraz na ekranie mojego monitora Ekstraklasa, Jagiellonia Nieciecza, Jaga z kolejnym przekonującym zwycięstwem? Właśnie. I teraz zobaczcie, i ten młody dzieciak mi powiedział, panie Robercie, i tu jest zawsze odwrotnie. Czy Jaga z kolejnym przekonującym zwycięstwem? I ten dzieciak mi krzyczał do słuchawki, nie, nie, nie będzie żadnego przekonującego zwycięstwa. I co byśmy my wtedy zagrali? My wtedy, słuchajcie, byśmy zagrali prawdopodobnie plus 1,5 na dwójkę Albo byśmy próbowali się pokusić o jakiś remis 2, albo jakiś dwójka draft no bet. To jest oczywiście wszystko do sprawdzenia. Ja powiem Wam szczerze, nie testowałem tego na STS-ie i na Fortunie, ale jeśli macie czas, a macie na pewno czasu dużo, ja go niestety już, powiem Wam szczerze, nie mam, sprawdźcie to. Tylko nie na tak zwane oko, bo jak wiecie, na oko to chłop w szpitalu umarł, tylko sprawdźcie to, zobaczcie teraz, co się dzieje. STS daje tyle, można sprawdzić też innych bukmacherów. Sprawdźcie, bardzo Was proszę i dajcie w komentarzu znać, jak to na przykład wyszło po tym weekendzie. O czym oni tu pisali, że na przykład, mam nadzieję, że wy rozumiecie, o co chodzi. Oni tu pewną rzecz sugerują, tak? Oni wam jakby podpowiadają, że coś tu się wydarzy, tak? Że Jagiellonia z kolejnym przekonywującym zwycięstwem i znak zapytania. Czyli wiecie, jakby sugerują, że to znowu ta, bo Jagiellonia ograła, to graliśmy to z tym Rakowem, wygrali 3-0, no ale jak wiadomo, Raków przed pucharami pewnie odpuścił mecz i dlatego tak się stało. I zobaczcie, i oni teraz sugerują, że z Niecieczą ta Jagiellonia znowu pewnie wygra. Sprawdźmy, bo według tego, co mówi ten chłopaczek i co się na Betandwinie naprawdę sprawdzało wiele lat temu, to zawsze było na odwrót. Może nie zawsze, ale w 90% było na odwrót. Słowo wam daję, naprawdę. Zanim wyśmiejecie, sprawdźcie. I zobaczcie, ja nie będę teraz chodził po tych bukmacherach, bo nie chcę, żeby to nagranie znowu trwało godzinę. Zobaczcie, co robi STS, już widzieliście. I zobaczcie, co robi teraz Fortuna. A Fortuna z kolei robi zapowiedzi. Jak myślicie, tak na zdrowy rozsądek, czy oni te statystyki, te zapowiedzi, te wszystkie informacje robią po to, żebyście wy wygrywali pieniądze? No przecież jeśli jesteście nadal początkujący lub jesteście tak naiwni, to w to wierzycie. Każdy, kto pogra troszeczkę dłużej u tego bukmachera, doskonale wie, że oni zrobią wszystko, absolutnie wszystko, żebyście tylko nie wygrali kasy. Poczytajcie sobie ich regulaminy. To będziecie w szoku. Nie czytacie oczywiście, no bo przecież w Polsce rzadko kto czyta regulaminy. Kiedyś mi tak prawnik powiedział, że jak kupuje się, podpisuje się na przykład umowę na telewizję satelitarną, czy tam na jakąś kablówkę, czy na telefon w abonamencie. Zobaczcie, jak to jest wszystko sprytnie zrobione. Nie dajcie się nabierać. To nie jest zrobione tak, żebyście wy zarabiali, żebyście wy byli jakby na plusie. Wy na plusie będziecie tylko w cudzysłowie na plusie oczywiście. W cudzysłowie będziecie na plusie, tak. Oni wam będą was przekonywali, że to niby jest super oferta i tak dalej, i tak dalej. Jak przeczytacie regulamin jakiejkolwiek firmy bukmacherskiej, tak ze zrozumieniem, powoli, żebyście zajarzyli każdy punkt, o co chodzi, to będziecie przerażeni. Wiecie czym? Powiem wam tak na szybko czym. Tym, że to wszystko jest tak poukładane, żebyście broń Boże nie wygrali. Naprawdę. A jak wam się udaje wygrywać, to bukmacher doskonale wie, że to jest chwilowa wygrana. Że w dystansie zapewne monitorują konta i widzą co, kto, kiedy, jak i tak dalej. Jak są ludzie, którzy non-stop wygrywają w jakimś dłuższym terminie, to ci ludzie mają oczywiście limity, pojawiają się dziwne problemy z wypłatami, słuchajcie. Tak niestety się dzieje. Zobaczycie za jakiś czas, jak zaczniecie wygrywać regularnie, że tak się właśnie dzieje. Że są na przykład takie magiczne punkty w regulaminie u bukmachera, że on zawsze może ci anulować kupon. To mnie normalnie rozwala. Nie wiem, jak wy do tego podchodzicie, ale ktoś mi tam nawet napisał, że wygrał 1200 zł na tenisie i anulowali mu kupon. Ja mówię, jak to anulowali? No normalnie się powołują na jakiś punkt, zapis regulaminu, że po prostu mogą tam, nie wiem, punkt 16 czy tam któryś, bukmacher może anulować kupon. No to powiem wam szczerze, że jest to mocno zastanawiające, tak? Tak samo jak na przykład to, że nie można grać grupowo, bo grupowo też można ich, że tak powiem, ograć, ale też nie można grać grupowo. I wiele, wiele innych takich zapisów jest. Dlatego wrócimy do tematu zapowiedzi. Zobaczcie, jakie są fajne zapowiedzi. Mam do Was serdeczną prośbę. Na pewno wielu z Was ma dużo czasu, albo chociaż trochę czasu. Spiszcie te mecze, proszę, i zobaczcie, co oni sugerują w tych meczach, jaki wynik sugerują. I sprawdzimy, słuchajcie, na przykład w poniedziałek, jak to wyszło. I dajcie znać w komentarzach pod tym filmem. Jestem bardzo ciekaw. Ja się teraz wybieram na urlop i wracam dopiero gdzieś pod koniec sierpnia, ale obiecuję Wam, że ja do tego wrócę i ja to oczywiście przetestuję, sprawdzę. Zobaczcie, pierwszy mecz, zapowiedź Jagiellonia Nieciecza. I to, co teraz tutaj widzicie, to jak ktoś mnie już zna, ja to zawsze nazywam, że to jest, według nich to jest analiza, tak? Analiza spotkania. A według mnie to jest anal z dużych liter i później jest iza z małych liter. I wychodzi anal iza. Niech będzie im, że to jest analiza. Takie analizy to, słuchajcie, były bardzo fajne 20 lat temu. Ale to nie działa. To w większości przypadków niestety nie działa. Czy możecie sprawdzić, czy to, co mówię, jest prawdą? No jasne. Wejdźcie na jakieś strony z typami i sprawdźcie, gdzie ktokolwiek tam pisze, czy na forach niemieckich, francuskich, angielskich, gdziekolwiek, gdzie ktoś pisze takie piękne analizy do spotkania.
Zapiszcie takich 100 spotkań z takimi pięknymi analizami i wiecie, co wam na końcu wyjdzie? Anal. Po prostu wyjdzie wam anal. Bo to wszystko niestety w większości będzie w topa. I tak dlatego według mnie działają analizy, więc jak ja widzę, jak ktoś tam nieraz do mnie piszecie, a czemu pan nie daje opisu do spotkania? Słuchajcie, no bo ja już gram w to 19 lat, czy tam 20 rok będzie, więc dla mnie takie analizy pod tytułem Jagiellonia jest na przykład, teraz na przykładowo, bo ja nawet nie wiem, Jagiellonia jest piąta w tabeli, a Nieciecza dziewiąta, Jagiellonia u siebie ma tyle i tyle wygranych, a Nieciecza na wyjazdach gra słabo i dodatkowo w Niecieczy nie gra obrońca, tam lewy obrońca, a w Jagiellonii chcą wygrać, no to gramy na Jagiellonię. Nie, no słuchajcie, no to jest w ogóle, to jest z przewagą anala ta analiza, naprawdę, i to dużego anala takiego. Także serdeczna prośba, dla kogoś, kto ma czas, niech sobie spisze to i niech da mi znać w komentarzu, jak to wyszło po pierwszym weekendzie. Później zobaczymy, jak to wyszło po drugim, trzecim, czwartym. Zróbmy tak na przykład 10 weekendów i będziemy mieli odpowiedź na pytanie, czy ten chłopinka, co do mnie kiedyś dzwonił, ten dzieciak, czy on miał rację, czy to teraz jest właśnie dokładnie tak samo w STS-ie i w Fortunie, że oni sugerują tutaj, zobaczcie, i oni tutaj piszą, no takie właśnie, to są takie, ja wiem, że ludzie uwielbiają to czytać, ja to wiem, znaczy słuchać czegoś takiego. Jagiellonia bardzo solidnie rozpoczęła obecny sezon, rewelacja, tutaj, tak, prawym skrzydłem są świetni, lewym i tak dalej, super, wszystko. Widać powrót do klubu Ireneusz, no wszystko jest rewelacja. I oni to wszystko piszą i tak dalej. I na końcu oni prognozują, jacyś eksperci tak zwani. No i oni prognozują, moim zdaniem dla gospodarzy to spotkanie będzie swoistym testem na to, co mogą w tym sezonie osiągnąć. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że to dopiero trzecia kolejka, czy już się ktoś asekuruje, i jednocześnie trzeci mecz Jagiellonii u siebie. I ble, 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 tak. Beniaminek stara się grać ofensywną piłkę i chwałę im za to, ale wydaje mi się, że w starciu z bardzo dobrze poukładaną Jagiellonią będzie im bardzo ciężko. No i oczywiście proponowane typy, podwójna szansa 1-1 i zwycięstwo Jagiellonii. I tu generalnie jak ktoś to przeczyta, to sobie tak pomyśli, kurczę, no wygrali z Rakowem 3-0, fajnie grają, teraz tu jakiś ekspert pisze, że tu jest rewelacja, no wszystko generalnie jest super, tamci w STS-ie piszą, czy to będzie kolejna, uwaga, wracam do tego, zobaczcie, czy to będzie, ja wiem, że ja trochę czasami gadam, jakby było opętany, ale naprawdę ja kocham tą bukmacherkę i ja zaczynam wychwytywać takie rzeczy i jak widzę na przykład, jak ostatnio w tym meczu Rakowa bodajże było te o tych bramkach, ten kurs 1,30, naprawdę mi się od razu żarówa zaświeca, że to jest podpucha. Zobaczcie, Jagiellonia, Jaga z kolejnym przekonującym zwycięstwem. I wtedy ten dzieciak mi mówił, nie, panie Robercie, tu wszystko trzeba robić odwrotnie, jak oni sugerują. Nie. No i teraz zobaczcie, i to wszystko niby jest takie fajne, wszystko jest takie niby super, że oni tak super grają i w ogóle, i ciekawe, czy oni teraz pokażą, że jednak w domu coś. I na samym końcu, jak zobaczycie, bukmacher wystawia kurs 2,21 na wygraną Jagiellonii. Słuchajcie, ja wam powiem, że przecież wiecie doskonale, że bukmacher tak naprawdę dysponuje wieloma, wieloma narzędziami, do których my niestety nie mamy dostępu. Tam siedzą ludzie, którzy naprawdę mają masę narzędzi do tego, żeby w miarę uczciwie określić prawdopodobieństwo zajścia danego zdarzenia. No więc jeśli oni tak wychwalają tą Jagiellonię, jeśli tu wszystko jest takie super, że oni w domu, że z Rakowem, że tu w ogóle, no wiecie, cudawianki, no to ja się spodziewałem, powiem wam, na końcu kursu z 1,60, 1,70, myślę sobie. A oni robią 2,21. Czyli co? Nagle się okazuje, że to nie jest takie wszystko oczywiste, że ta Jagiellonia, tak? Ale na tutaj się napisali tych zdań ze 200, że cały czas Jagiellonia, Jagiellonia i Jagiellonia. I zobaczcie, dzisiaj o 15 spotkanie. 2,21 na Jagiellonię. No i teraz, wracając do tego naszego tematu, ja w tym meczu, według tego chłopaczka, kilkanaście lat temu, my byśmy tutaj szukali, słuchajcie, typu oczywiście na Nieciecze. Już byśmy sobie tutaj szukali. Kiedyś było łatwiej, było tych handicapów było od metra, pamiętacie? Plus 0,25, minus 0,25, 0,75 i tak dalej. Różne były te handicapy. Teraz niestety mamy to wszystko mega okrojone. Mega, mega, mega. No i zobaczcie, i co my tutaj mamy? I co my tutaj mamy? I mamy handicap na przykład, no nie, tu już, no zobaczcie, tu już, a tu już jakby jest zupełnie odwrotnie. No już tak ta Jagiellonia ma być, czy kolejne przekonywujące zwycięstwo, czyli czytaj, że tam będzie ze 2, 3, 4, 0, a tu się okazuje, że jednak na plus 1 na Niecieczy już jest 1,28 dają. Czyli coś jest nie halo, tak? Coś już jest tutaj przy 1,5 gola, już jest 1,19. Czyli no nie do zagrania według mnie ten. Trzeba by było tutaj, zobaczcie.
1,61 spotkanie bez remisu i 2,30. No i według tego, co my żeśmy kiedyś grali, co on mi powiedział, no to tu powinniśmy zagrać 2,30, tak? Czy to wejdzie? Nie wiem, nie mam pojęcia, dlatego proszę Was po raz kolejny, niech ktoś to przepatrzy, niech ktoś zapisze te mecze i taki każdy po kolei, tak? Oni tu znowu piszą nowe rozdanie, ble, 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 znowu, tak, Brest pewnie słabo, o, że już by się pożegnali z Leg One, tak, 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 proponowane typy, o, a tu proponują na przykład obie drużyny strzelą gola. Więc pamiętajcie, mamy grać przekorę jakby, tak? Tak ten dzieciak kiedyś mi to nazwał, że to jest, panie Robercie, musimy grać tak jakby taką przekorę do nich. Czyli oni tutaj stawiają, że obie drużyny strzelą gola, to my gramy na nie. 2,22. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi. Następny mecz, Górnik Zabrze Stal. No i tutaj czas na pobudkę, zobaczcie, czas na pobudkę, czyli oni już tutaj sugerują, że aha, ten Górnik musi wreszcie zacząć wygrywać. Czyli my co robimy? My już odwrotnie zaczynamy grać, bo prawdopodobnie oni tutaj postawią, że na Górnika, tak? O, zobaczcie, proponowane typy na to spotkanie, gol w obu połowach. Czyli my gramy, że gola w obu połowach nie będzie. 1,93. Gramy na kartce oczywiście, nie gramy tego za pieniądze, bo my to dopiero testujemy. My próbujemy zdobyć właśnie, to są, ja to nazywam przewaga nad bukmacherem. Jeśli to się okaże, że oni tutaj robią podpuchy, a robią podpuchy, bo przecież jak chodzicie do punktu, to nie, często, gęsto pani wam pewnie mówi, że dzisiejszymi propozycjami do zagrania według ekspertów i są przeważnie 3 mecze. Jarzycie to, nie? Ja nieraz z panią rozmawiam i mówię, pani Basiu, tak szczerze, ile razy zdarzyło się tak, żeby to, co proponują bukmacherzy, te 3 mecze, wszystkie weszły? Odpowiedź pani Basi. Panie Robercie, no przez ostatni rok to chyba 2 razy weszło, albo 3. Ja mówię, 2 razy weszło, albo 3 na 365 dni? Ona mówi tak. Ja mówię, no to bingo. No to mamy znowu bingo, tak? Znowu mamy coś, co oni podają i to nawet na zdrowy rozsądek, jak nieraz idę i widzę jakiś mecz i już wiem doskonale, że on na przykład Bundesligę gramy odwrotnie, tak? A oni często gęsto podawali na przykład z Bundesligi, tam na około 7,70 kurs, 1,80, a oni na bezczelnego, że tutaj jedynka, dwójka i coś. I to zawsze przeważnie nie wchodziło. No i zobaczcie. I robimy tak dalej. Manchester City, Leicester, proszę bardzo. I oni tutaj znowu, tutaj proponowane typy.
Zwycięstwo Manchester City kurs 1,97. O, zobaczcie, pierwszy mecz, takie świetne Manchester City. Ja w ogóle mam zasadę, nie gram pierwszych kolejek, słuchajcie. Dlatego, ponieważ nie wiadomo jeszcze, kto tak naprawdę czym dysponuje, tak? Więc to jest znowu takie zabawa w jasnowidza. Oczywiście masa ludzi tu zagra na Manchester City, ja nie wykluczam, że oni wygrają, ale kurs 2 na taki świetny zespół u siebie? No coś tu jest nie halo, coś tu chyba może jest nie halo. I zobaczcie, i oni znowu proponują zwycięstwo Manchester City i Manchester City strzeli powyżej 1,5 gola i tak dalej, i tak dalej. I znowu by trzeba było tutaj zagrać odwrotnie. I tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, i zostały jeszcze dwa typy, Sheffield United z Birmingham i oni znowu tam opisują tą zwaną analizę i na końcu Birmingham to tradycyjnie niewygodny przeciwnik dla Sheffield. Tererere. O, Szable nie wygrały z tym rywalem żadnego z 5 ostatnich spotkań. Uwielbiam coś takiego. Aha, nie wygrały, no to znaczy, że teraz wygrają. To znaczy, że teraz wygrają. Pamiętajcie, tu jest też prawdopodobieństwo. To nie jest tak, że jak nie wygrały, to nie wygrają. Nie. Tu prawdopodobnie oni te. No i teraz zobaczcie, mój typ zwycięstwo Sheffield United 1,82. Pamiętajcie, że oni robią podpuchy, więc nie oczekujcie tego, że jak będziecie to sprawdzali, że tu wszystko będzie odwrotnie. Nie, ale słuchajcie, jeśli wejdzie im nawet ten Sheffield, a wszystko dalej będzie odwrotnie, to jak ja to mówię, już ich mamy. No już ich mamy, bo możemy zawsze zagrać w ich prognozach, jak oni dają tu na jedynkę, możemy zawsze zagrać remis 2. I uwierzcie mi, że jeśli będziemy już mieli powtarzający się taki schemat, który nam daje wygrywać, to pal licho te kursy, a niech tam będzie 1,20. Zagramy sobie 1,20, 1,20, 1,20 i moment, biorę kalkulatorek magiczny i zobaczcie, 1, 2 razy 1, 2 razy 1, 2 razy gramy sobie za 2000 zł minus ich 12%, 3041. 1000 na plusik. Mamy 3 meczyki. Zobaczcie, wybór meczy będzie zajmował 3 minuty. 1000 zł. I tak łupmy ich tak codziennie na ten 1000 zł. To razy 365 dni. 1 100 000. Macie bazę? 1 100 000 wygrane. Ale oczywiście oni tak nie dadzą, nie zrobią tak. Poza tym ktoś prawdopodobnie też te zapowiedzi analizuje, też na pewno monitorują, ile osób to gra. Uwierzcie mi, to nie są naprawdę debile i oni doskonale wiedzą, jak to wszystko rozgrywać, żebyście przegrywali.
Ale spróbujmy tak po cichutku sprawdzić te ich zapowiedzi, dobra? Umówmy się, jak macie jakichś innych bukmacherów, te betkliki, jakieś tam inne, popatrzcie, każdy u siebie niech popatrzy i bardzo Was proszę, dajcie znać w komentarzu, jak to wyjdzie i zobaczymy po pierwszym weekendzie, zobaczymy po drugim, sprawdźmy tak chociaż miesiąc czasu. Bardzo szybko ich złapiemy na tym, naprawdę. Tak jak tutaj zaraz będzie taki fajny baner, zobaczcie, on się wczyta, też jak to widzę, to też mi się chce śmiać. Jeszcze nie ten baner, będzie chyba następny, że jak jesteś gotowy, to już możesz wygrywać. No kolejna ściema przecież, tak? Jakie? No zobaczcie, jesteś gotowy, możesz wygrywać. Dupa Jasiu, jak wygrywać? Przecież oni doskonale wiedzą, że 90 parę procent ludzi wtapia pieniądze. I oni dzisiaj znowu rączki zacierają, bo dzisiaj znowu masa ludzi będzie robiła analizę i będzie później wielki anal z tego wychodzi, tak? Dlatego ja po prostu z uporem maniaka mówię, musicie znaleźć przewagę nad bukmacherem, wypracować sobie jakiś powtarzalny schemat na wygrywanie i później go tylko udoskonalać. Dlatego ja tak bardzo chwalę te swoje wędki, które powymyślałem, bo one naprawdę dają zarabiać kasę. To nie ma tutaj ściemy. Oczywiście jak ktoś ma 10 tych wędek, się rzuci nagle ze wszystkim naraz, tak pewnie większość ludzi robi, no to się pomota się, to nie będzie w ogóle, jeszcze ludzie nie biorą tych zeszytów magicznych, o których ciągle powtarzam, nie notują sobie tego, nie widzą, nie analizują, nie, po prostu wiecie, ludzie są niezdyscyplinowani, niecierpliwi, wszystko to jest taki, tak jak było w te słynne zdanie na początku był chaos, tak mam wrażenie, że właśnie ludzie przegrywają przez chaos, bo ludzie myślą, że pójdą i widzą z tych 10-20 zł postawionych do wygrania masz 25 tysięcy. I to jest ta właśnie jego emocja, którą on kupuje i wiecie, wow, jeden mecz mi nie wszedł, wow, byłem tak blisko. Nie, nie byłeś blisko. Byłeś tak samo daleko jak na samym początku. A że ci tam weszło 160 meczów, a jeden ci nie wszedł. No ale właśnie, nie wszedł ci ten jeden i na tym to polega. Przegrałeś. To tak jak niektórzy mi mówią, oj tam panie Robercie, taki typ dopiero w 93 minucie strzelili gola i wygraliśmy. No ale wygraliśmy. Dla mnie mogą strzelać i w 99. Co mecz? Dla mnie to nie ma znaczenia, bo ja przecież nie stawiam na przebieg meczu, tak? Tylko stawiam na to, kto wygra. Albo na ilość goli, albo na różne inne rzeczy. No właśnie, dlatego mam do Was serdeczną prośbę. Kto ma czas, niech da znać w komentarzu, jak to poszło i zobaczymy. Ja sobie akurat te teraz spiszę, ale na następny już nie będę miał czasu, bo tak jak mówię, będę na urlopie i mogę nie mieć dostępu do internetu, więc albo jakiś tam ograniczony, no więc nie będę miał czasu śledzić tego, tak? Poza tym urlop, jak wiecie, Rodzina, te sprawy, no więc od żony ewentualnie można tylko zjebki dostawać, jak człowiek leży gdzieś na plaży i gapi się w te mecze. No, wiecie, o co mi chodzi. Czasami trzeba się w 100% skupić na rodzinie, choć kocha się tą bukmacherkę, ale to właśnie tak jest. Także dajcie mi znać, co o tym myślicie. Oczywiście ja wiem, że się zdarzą, znaczy trafią się od razu tacy, co to wyśmieją i powiedzą, to jest jakiś głupek, przecież tak by wszyscy grali, by to wszyscy wygrywali. No nie, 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 nie. Nie wszyscy tak grają, nie wszyscy wygrywają, 90 parę procent przegrywa, ludzie robią te analizy, jak ja to nazywam, i to wszystko jest niestety w piach, bo tak się nie wygra. Niestety, oczywiście może się zdarzyć, że tak jak podaję w tych typach dnia, jest jakaś świetna informacja i ona się potwierdza, ale słuchajcie, to jak sami widzicie, te typy dnia też są bardzo rzadko i właśnie, no i ludzie są niecierpliwi, nie będą czekali 2 tygodnie na mecz, tylko ludzie chcą grać już, dzisiaj, teraz, no bo zobaczcie, tyle dzisiaj jest meczów do zagrania, więc jak, panie Robercie, może nie być nic do zagrania? No, przecież jest niemożliwe. Wystarczy zagrać dzisiaj Jagiellonię, tak? Oczywiście puszczam wam oczko teraz. Słuchajcie, niech ktoś to sprawdzi, niech ktoś da znać. Będę bardzo wdzięczny, a nawet mu coś z Grecji przywiozę i wyślę w ramach podziękowania, że zrobił za mnie robotę. Dobra, wszystkiego dobrego wam życzę i pamiętajcie się na pochybel, pamiętajcie na pochybel bukmacherom, nie dajmy się tym dziadom, ogrywajmy ich ile wlezie, może się kiedyś zaczną zamykać, a my przytulimy na nich masę pieniędzy. Ja mam nadzieję, że tak się stanie, wierzę w to, że tak się stanie. Walczymy z tymi hejtusiami, którym mocno zależy, żebyśmy nie wygrywali, ale niestety hejtusie, tym razem z nami nie wygracie, bo to ta kula się zaczyna naprawdę rozpędzać i zmieciemy was gdzieś po drodze i tyle. Wszystkiego dobrego, miłego weekendu wam życzę i do następnego filmu. Trzymajcie się, hej!